Hurra! Czołem żołnierze. E, witam Was bardzo serdecznie, John Rambo się kłania. E, zapraszam Was na kolejny gameplay serii Battlefield. Idąc za ciosem, e, wrzucam dla Was jeszcze jeden, można nawet powiedzieć archiwalny już materiał, e, gdyż nagrywany w grudniu poprzedniego roku, a odnaleziony przeze mnie kilka dni temu na moim dysku zewnętrznym. Przed Wami Battlefield trzy i podobnie jak poprzednio mapa Przeprawa przez Sekwanę. Jednak aby nie było nudno, tym razem w trybie zespołowego deathmatchu. A tak z innej beczki mam dla Was komunikat. Otóż od dnia wczorajszego, czyli od soboty, <clears throat> stałem się posiadaczem egzemplarza gry Witcher Wild Hunt, czyli Wiedźmin Dzikie Łowy, choć tu przetłumaczony na Dziki Gon. Grę mam już ściągniętą na dysku i czekam tylko na możliwość testowania. A w związku z całą sytuacją wstępnie zapraszam Was na strumyk z Wiedźmina dziewiętnastego maja w godzinach wieczornych na moim kanale Hitbox. Tego dnia cały wieczór będzie poświęcony prawdopodobnie właśnie temu tytułowi. Dodatkowo, jeśli wszystko będzie działać sprawnie, cały live będzie również nagrywany i wrzucony na kanał. Postaram się też, jeśli oczywiście mój sprzęt wytrzyma, nagrać jakiś krótki materiał osobno poza live'em w maksymalnych ustawieniach graficznych. Pytanie tylko, czy mój P C to udźwignie. Chociaż patrząc na wymagania rekomendowane powinien. A co do samych wymagań, to jak można poczytać między innymi na stronie Jarok, ale również na innych portalach typu gry online, minimalne wymagania sprzętowe przedstawiają się następująco. Procesor Intel Core i pięć dwa i pół K trzy trzy giga lub A M D Phenom dwa X cztery dziewięćset czterdzieści lub lepszy. Karta graficzna Nvidia GeForce G T X sześćset sześćdziesiąt lub A M D Radeon siedemdziesiąt osiem siedemdziesiąt H D lub lepszy. DirectX oczywiście wersja jedenaście zero, RAMu sześć giga, czyli w sumie niezbyt mało, niezbyt dużo, przepraszam. Miejsce na dysku około czterdzieści giga. No, moja wersja zajmuje wstępnie około dwudziestu sześciu. System operacyjny sześćdziesięcioczterobitowy Windows siedem bądź sześćdziesięcioczterobitowy system osiem lub osiem kropka jeden. A zatem wymagania nieco wyższe niż w przypadku G T A pięć. Jeśli zaś chodzi o rekomendowane, to preferuje się procesor Intel Core i siedem trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt trzy przecinek cztery gigaherca lub A M D, e, F X osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery giga lub lepszy. Karta graficzna Nvidia GeForce siedemset siedemdziesiąt G T X lub A M D Radeon R dziewięć dwieście dziewięćdziesiąt lub lepsza. Oczywiście DirectX w wersji jedenaście kropka zero, e, pamięci RAM osiem giga plus, czyli lepiej, żeby mieć więcej niż mniej. Miejsce na dysku czterdzieści giga, system operacyjny sześćdziesięcioczterobitowy Windows siedem lub Windows osiem, e, oczywiście w wersji sześćdziesięcioczterobitowej. A więc i w tym przypadku wymagania wyższe, a patrząc na nie mam cichą nadzieję, że jednak będę mógł Wam pokazać tą produkcję w najwyższych możliwych ustawieniach graficznych. Warto wspomnieć jeszcze, e, iż Wiedźmin, podobnie jak wcześniej taki Dying Light, to produkcja polska. I ja osobiście dumny jestem z tego, iż mimo że nie mamy może zbyt wielu gier, e, jakimi Polacy mogą się pochwalić, e, to jednak jest kilka pozycji, którymi możemy się poszczycić na cały świat i to pokazuje, że Polacy potrafią robić naprawdę zajebiste produkcje. Oceny Wieśka mówią same za siebie. I tak pi- kilka pierwszych pozycji. Game Informer dziewięć przecinek siedemdziesiąt pięć na dziesięć, Games Radar cztery na pięć, AntyWeb dziesięć na dziesięć, Polski Eurogamer dziesięć na dziesięć, Telegraph dziesięć, pięć na pięć, PlayStation Trophies dziewięćdziesiąt dwa na sto i oczywiście portal gry online dziewięć przecinek trzy na dziesięć, więc oceny są pierońsko wysokie. I to chyba nie wymaga komentarza. Wiedźmin Dziki Gon jest i będzie najbardziej wyczekiwaną grą roku dwa tysiące piętnastego.
Zaznaczę jednak, że pomijając gry Skyrim, którą zacząłem ogrywać w ten weekend, nigdy wcześniej nie miałem kontaktu z żadną grą gatunku R P G. A więc będzie to poniekąd mój drugi, pierwszy raz. Co z tego wyjdzie, okaże się dziewiętnastego maja. A ilu z Was kupuje najnowszego Wieśka? Czy może macie jakieś specjalne oczekiwania co do tej produkcji? E, czy może czegoś się spodziewacie? Podzielcie się wrażeniami w komentarzach. E, mam też dla Was jeszcze jedną informację. Otóż w opisie zamieszczę link do powiadomień Chrome do Hitboxa. E, wystarczy dodać owe powiadomienie do przeglądarki Chrome, zalogować się w nim, a później za każdym razem, gdy zaczynam live'a, e, to powiadomienie będzie się uaktywniać, informując o kolejnym strumyku. W kwestii kontaktu ze mną zapraszam na mój profil Facebook. Ja wysłucham każdego. Tymczasem dziękuję za uwagę i odmeldowuję się. Hurra!